Siemanko, z tej strony Mistrz1234, to jest pierwszy odcinek z gry Battle Brothers. Ta gra to jest średniowiecze, science fiction trochę, bo są takie potwory jak takie wilkołaki i orki. Jest to pierwszy odcinek, a jeśli chcecie następny, to pod tym musicie zostawić 5 łapek w górę i od razu biorę się do nagrywania następnego odcinka.
This is how we fucking party.
Dobrze, a więc możemy zaczynać. Gra wygląda tak. Zaczniemy sobie nową kampanię. Nową kampanię, bo już grałem w tą grę, wiem, o co chodzi. Damy sobie random. Kampania oczywiście. Mistrzowie. Oj, nie napisałem. Mistrzowie. Wszystko na takim średnim. Iron Man Mode, co to było, bo zapomniałem już. Aha, okej. Dobrze. Puszczę stoper. Tak, odcinki wydaje mi się 15-20 minut, ten będzie troszkę krótszy, bo zrobimy trzy, załóżmy trzy misje. Nie wiem, ile w sumie zajdzie na trzy misje. Tak mi się wydaje, że z 10 minut to na pewno. Gra to jest taka strategia turowa. Mamy ludzi, którzy walczą w pierwszym rzędzie i w drugim rzędzie. Czyli w drugim rzędzie generalnie to będą ludzie albo z widłami, albo z kuszą, albo łukiem. Bo oni generalnie będą walczyć na dystans. Dobrze, a więc nasza kampania prezentuje się tak. Mamy jednego, który ma ciężką siekierę. On jest dość dobry, bo ma gwiazdki. Macie tutaj statystyki generalnie. Każda statystyka do czegoś służy. Tutaj mamy walkę wręcz, walkę na dystans, z łuku, obrona przed walką wręcz i przed ostrzałem. I on ma właśnie dwie gwiazdki tutaj, czyli jak weźmie poziom, to tutaj więcej punktów będzie można dać. Tak samo tutaj. I to jest odwaga. Jakie ma tutaj perki? Ma... To jest dobre. Więcej expa dostaje, też dobre. Tutaj ty masz na HP, no okej. Na zmęczenie, bo tutaj też jest coś takiego jak zmęczenie. I też odwaga. A ty masz na strzelanie i obronę przed strzelaniem i to jest inicjacja, czyli inicjacja tutaj najwięcej ma ten, czyli ten będzie pierwszy wykonywał swój ruch, bo najwięcej inicjacji. Perki pokażę później, jak będziemy już mieli jakieś, no jak będziemy już je rozdawać. Mamy miasto, tak? Mamy dużo budynków, mamy port, którym można po prostu podróżować do innych miast, które też mają port, oczywiście za odpowiednią cenę. Mamy tawernę, tu można zapytać się o jakieś wieści, wypić, tutaj odnawia morale. Temple, czyli to będzie świątynia. Jeśli któryś z naszych kompanów będzie miał na przykład jakieś złamanie, ono tam się leczy odpowiednią ilość czasu. Jeśli tutaj za kasę go wyleczymy, to ten okres czasu nie eliminuje się do zera, tylko on troszeczkę spada, na przykład z 3 do 2 albo 1 dnia. Tu mamy barbera, czyli to jest od włosów fryzjer. Tutaj można zmieniać wygląd postaci, ale to jest mało istotne. Marketplace, rynek. Można tutaj kupować różne rzeczy. Mamy narzędzia, naprawa broni i naprawa broni i pancerza, amunicja, medykamenty. Jeśli nasi właśnie ludzie są ranni, bo potrzebują ich do leczenia. I żywność, która nam się skończy w przeciągu 7 dni, bo jest nas 3 na razie. Ja bym sobie najął jakiegoś gosteczka. Ceny. Tak naprawdę tutaj w większości płacimy, widzicie, tu jest 120, bo on nic nie ma. A ten ma 1020, bo ma już tutaj dobry ubiór. A tutaj płacimy za drugi poziom, także to jest nieopłacalne. Ja bym sobie wziął, to jest mnich, to jest gracz, tu mamy jeszcze, to jest chyba taki rozbójnik, można powiedzieć trochę. Ja bym go najął. Już mamy 4 ludzi i to tak z 5 by się przydało. Kurczę, nic ciekawego tutaj nie ma w tych statystykach, ale trzeba mu kupić jakąś broń na początek. Czyli możemy mu kupić na przykład Militia Spear i ten puklerz. Ok, załóż to. I tutaj przełożymy kusznika na środek. Jeszcze jednego bym najął. Oj. Jeszcze jednego bym najął. Na tego mnicha spróbujmy. Kim ty jesteś? Obronę będziesz miał dobrą i trochę taki średni w sumie jesteś, ale zawsze na początek się przyda. I tak bardzo dużo postaci pewnie będzie mi ginąć na samym początku, także... A po ciebie można dać do drugiego rzędu w sumie, bo tutaj widzicie, macie widły. Widły, jako że to jest taka dłuższa broń, jednak to ona może być na dwie kratki, dlatego jego dam tutaj z tyłu. I teraz tak.
Nie ma tutaj żadnych misji, czyli przejdziemy się do... No, przejdziemy się do tego Sandehaven. To jest generalnie gra taka, która ma dużo takich niemieckich nazw. Jak będzie widzieć przeciwników, to tam będzie właśnie takie niemieckie nazwy można będzie widzieć. I tutaj mamy dwie misje. Czaszki. 1, 2, 3, 1, 2 i 3 czaszki, czyli poziom trudności po prostu tych misji. I jest coś tutaj prześladuje tych wieśniaków. O. O ilu pieniądzach mówi? To jest dostarczenie paczki, bo już widzę po obrazkach. A dobrze. Niech będzie pierwsza misja i fajnie byłoby chociaż jedną walkę w tym odcinku wam zaprezentować. Już widzę, że 6 minut jest. Dobrze. Jedną misję z walką by pasowało chociaż zaprezentować w pierwszym odcinku. I oczywiście w nocy nie można korzystać z... O, dostaliśmy 130 koron. Nie można korzystać tutaj, widzicie, to jest zamknięte, choć można nająć kogoś, znaczy kontrakt można przyjąć. Okej. I... No dobrze. I no i tutaj będziemy mieli znowu zaznaczone, no i będzie pierwsza walka. Nie będę walczył w nocy, dlatego, bo będziemy mieli mniejszą odległość widzenia, a to będzie niekorzystne dla naszego kusznika, który jednak strzela na odległość. Jest poranek, także można wchodzić w te ruiny. I tutaj nie wiadomo, kto nas atakuje, trzeba się przygotować do bitwy. Dobrze, pierwsza bitwa. 7 minut, także po bitwie oddanie tego questa akurat będzie koniec. I patrzcie, mamy tutaj jakieś... Ojejku, to są jakieś zombiaki, jest ich 7. Dobrze. No, oni tutaj są, spoko. Macie tutaj teren. Za drzewo nie można strzelić, to jest osłona, nie można też na niego stanąć, tak? Trzeba obejść. Macie tutaj takie sześciokąty oczywiście i tak. Pierwsza rzecz. No to tutaj macie action pointsy. Jak sobie pójdę tutaj na górkę, widzicie, zabiera mi 7 action pointsów. Czyli nie mogę tak, wiecie, atakować cały czas, tylko to jest turowa, tak? Dlatego podejdę sobie tutaj na górkę. Dlaczego? Bo górka, jestem na wzgórzu, tak? I to wzgórze daje mi bonusy do ataku do tych z dołu i obrony od tych z dołu, bo jednak jestem wyżej od nich, tak? Dobrze, mamy kusznika. On nie może na razie strzelić, ale przejdzie sobie tutaj też na górkę. Ten On stanie sobie tutaj w przejściu. Tak. Ten mnich stanie sobie za nim, bo on ma dwie kratki. O, tutaj, czyli będzie mógł uderzać tutaj. Tutaj raczej nie, bo tu jest górka. Chyba że ona będzie na tyle mała, że będzie mógł bez problemu uderzać przez nią. Dobrze. Mam nadzieję, że to wygramy, choć no jest ich 7, mają przewagę liczebną, a ja jeszcze nie mam doświadczonych wojowników. Trzeba, no, musi nam się trochę poszczęścić. Oni też, widzę tutaj, ten nie ma broni, ten też nie ma broni, ten jest lepszy, ten jest trochę lepszy. Dobrze, no to my tutaj, ty to sobie poczekaj. Ty sobie dojdź do tego, będziesz mógł strzelić, super. Ma 72% szans, tam piszę na górze, macie wszystkie informacje też o nim. Strzelamy, trafiliśmy, przebiliśmy mu cały pancerz, czyli on teraz już jest bez pancerza. No i zadaliśmy mu trochę obrażeń, super. Dobra, ty się możesz przygotować, widzicie? Dałem mur tarcz. Zabrało mi 4 punkty akcji i 20 zmęczenia, to jest dość, dość sporo. Dobrze. A ten mur tarcz zwiększył nam po prostu obronę. Dobrze, podszedł, ale nie atakuje. Ten siekierą jest dość mocny pod względem obrażeń, ale niestety on jest bardzo, bardzo podatny na ataki, no bo jednak on nie ma żadnej obrony, żadnej tarczy. I on już praktycznie nie żyje. Dobrze. Trochę właśnie niefajnie, bo będzie go trzeba dobić. 72% szans, tutaj mamy 18, bo widzicie, próbuję trafić w tego, ale ten blokuje strzał. Tutaj jest tak narysowana taka tarcza z strzałą i większa szansa jest w niego trafienie. Tak samo można w swoich trafiać, tylko jak oni są już tak daleko, to już nie mogę w tego trafić. I też jak jestem jedną kratkę za nim, to mogę mu tak strzelić za pleców, tak mu pomagać i wtedy on wtedy nie otrzyma obrażeń, po prostu strzelę przez niego. A dokończę tego, bo jednak tutaj trzeba ich kończyć jednak. Tak można powiedzieć troszkę, że straciłem strzał. No ale niestety tutaj ta góra jest taka trochę narażona, bo tego się trochę boję, bo on jest mocny i ten będzie na odległość bił. Może nas walnie, walnie nas, bo to są jakieś zombiaki, mało punktów w akcji chyba, tak mi się wydaje. Ty nie i podszedł. I widzicie, ten, on już ma słabe morale, on zaraz po prostu będzie już chciał uciekać. Dlatego zaatakuję tego. Kurczę, jakby go zabił, to on odzyskałby trochę morali. Dobrze, tego trzeba zaatakować. 74. Kurczę, 74% szans nie trafił. Dobrze. 6. Jezu, jak oni nie mogą trafiać. Widzicie, tutaj bym se chciał trafić w tego, ale niestety mój mi blokuje. No to dobrze, strzelamy. A w tego strzelimy, dobrze.
Ty, ten już jest trochę obity. Bo nie trafiasz go, no bo niestety te postacie jeszcze nie są super. O, dobrze, bardzo dobry strzał. Bo te postacie jeszcze niestety nie są jakieś super. O kurde, oni właśnie gryzą, tak mogłem się tego spodziewać, bo to jednak zombie. O, dobrze, już ma praktycznie cały armor mu zbiliśmy. Tylko minus jest taki, że niestety go nie odzyskamy. Bije raz i drugi nie ma. Dobrze, ty, to jest ten. No to ten bije tego. Mam nadzieję, że go zaraz już zabije. I go zabił, bardzo dobrze. Tutaj popraw się, 68, kurde, nie trafił. Czy ty masz jakiś sztylet? Masz sztylet, super. To zabrało trochę punktów akcji. Ale możemy go uderzyć. Oczywiście nie trafiłem, bo po co? Ochrońmy naszego łucznika, oczywiście nie, bo po co? Dobrze, ten już nie ma zbroi, tak, ona jest rozwalona. Oni mają tylko po jednym ataku, to bardzo dobrze. Jeśli tak, to dalej może być niebezpieczne, bo jeszcze nikt nie walczył. Kurczę, ale dostał. Zaatakuj go. I jeszcze raz, bo to jest tyle, muszę uderzyć dwa razy. Widły, super. Dokończ go. A jakbym uderzył tak? Kurczę, moich trzech też bym zaatakował. Dobrze, to nie. Ten jest blisko śmierci, ale on ma następną akcję, to go dobiję. Ja ten w sumie też ma teraz następną. Ugryzł, ale nie trafił na szczęście. I ty mam nadzieję, że już zabijesz go, super. Dostaliśmy właśnie, on teraz jest confident, czyli pewny siebie. Nie jest confident, tylko jest pewnym siebie teraz. Dobrze, ten nie trafił. O kurczę, oni się... Co? O kurde, ale to będzie niefajne. Ojeju. A, w co ja się wpakowałem? Dobij go, bo on jest największym zagrożeniem. Tylko kurde, nie, bo jakbym uciekał, to sobie oni by mnie atakowali. Ten z dzidą mnie niestety niepokoi. Nie wiem, czy każdego trzeba zabić dwa razy. Nie wiem, bo mówię właśnie, jeszcze mi nie przyszło walczyć z zombiakami. 79, 74, to 79, większa szansa. Gryź, ale nie trafił. Ten gryź i nie trafił. Na szczęście, no to ty dwa razy go straf. Dobrze, nie żyje. Kurczę, nie przypuszczałem, że to będzie taka trudna. 95% szans i nie trafił. Właśnie najmniej procent szans na trafienie to jest 5, a najwięcej 95. Więcej się nie da. Właśnie się nie da więcej i było 95 i on nie trafił. Dobrze, ten już jest blisko śmierci. Oni niestety nie krwawią. Ten jest z pałką, to nie będzie jakimś super zagrożeniem.
I dobity, super. Walnął, trochę zniszczył armor, ale na szczęście nic się nie stało większego. No i tak, ty byś strzelił w tego, bo ten jest, kurczę, taki niefajny. Blisko śmierci 63, 68, no to 68, pięknie, dobity. Zadał obrażenia, ale nic poważnego nie zrobił. I teraz trzeba się zbliżyć do tego, bo ten ma na dwie kratki ma zasięg. Także zbliżamy się do niego, żebyśmy też mogli zaatakować. No i go tu już dziabiemy, tak? Mam nadzieję, że nic nie powstanie teraz. Powstał jeden, dobra. Dobra, jeden to jeszcze nie jest katastrofa, bo dostaje raz z kuszy, raz mam nadzieję, że zdzideł, super. I my mamy już 3 koło niego. Nie trafił, bo teraz z bliska to on ma trochę mniejszą szansę na trafienie właśnie, bo jest z bliska i udało się z nimi wygrać bez strat. I patrzcie, tutaj no ten dostał, no to tam jutro już będzie zdrowy, bo w sumie nic poważnego się nie stało. Ten tak samo, lekkie zadrapanie. Ten też jutro w sumie będzie zdrowy, ale on przez 2 albo do 3 do 5 dni będzie leczył. W sumie nie wiem, co to jest. Ale będzie miał minus 40% punktów zdrowia. To jest naprawdę bardzo duży debuff. Ale dobrze, już jest 15 minut się zrobiło, to była bardzo długa walka. Dobrze, w takim razie idziemy oddać. Idziemy oddać. Sprawdzam tylko, czy się nagrywa wszystko dobrze. Dobrze się nagrywa wszystko. Super. I dostaniemy 370 koron, to jest dość, dość mało niestety. Czy tutaj mają tą... W sumie nie wiem, nie widać, czy mają tą temple, w sensie... Nie, nie mają. I mamy 2000 teraz. Tu są te właśnie siekiery bardzo silne. To sprzedam. Tak są, to może bym wziął jeszcze jednego, który mógłby na koniec jeszcze... Wziąłbym jednego, tu są łucznicy sami. No to, o, bo w sumie tego 500 tylko kosztuje, bo łucznicy są właśnie bardzo drodzy. Dobrze, no zaryzykuję, to jest dużo pieniędzy jak na nasz koszt. 49, ale ma tutaj, tak jakby wiecie, to tą gwiazdeczkę, także on się nauczy się. No, także super. No już mamy pierwsze misje zrobione. Pierwsze misje zrobione. Trochę było niebezpiecznie, ale udało się ich wszystkich pokonać. O, jeszcze chciałem już się z wami pożegnać, a tutaj mamy pierwszą ambicję, akurat nam się wyświetliła. I ja będę brał, że Żeby mieć tutaj w Rantoshi, tu w relacjach tutaj friendly, to będzie trzeba po prostu wykonywać misję, tutaj znaczy się. Teraz jesteśmy nieznani i trzeba mieć 58. A nie civilian faction, czyli z niektórymi, na przykład z tymi, którymi zrobić, tak? Nie jestem pewien. Ale dobra, nie. Skancelujemy tą ambicję. I zaraz przyjdzie, żeby jeszcze raz wybrać, także to się nie musimy martwić. A ja w tym momencie dziękuję Wam, że byliście ze mną. I jeśli wbijecie do 5 łapek w górę, to ja zabieram się do nagrywania następnego odcinka. A mam nadzieję, że seria Wam się spodoba, bo mało jest tej gry właśnie na polskim YouTubie, a jest to jednak bardzo fajna gra dla niektórych osób, tak, którzy lubią taki gatunek, jest to bardzo, bardzo dobra gra, także jeśli Wy będziecie ją chcieli mieć, to ja będę z wielką chęcią ją nagrywał dla Was. Także do następnego odcinka. Siema!